Tą oś, którą do tej pory nazywaliśmy x, teraz nazwiemy literką n. Natomiast oś y nazwiemy tak, A N. Popatrzmy tutaj na te liczby, które nam wskazują, z których mamy zbudować wykres ciągu. No właśnie, mamy tutaj ciąg liczb. Minus jedynkę, minus dwójkę, minus czwórkę i tak do minus piątki. Pierwsza liczba, czyli minus jeden, to jest tak zwany wyraz pierwszy ciągu. Następnie mamy drugi wyraz, trzeci wyraz, czwarty oraz piąty wyraz. Numery wyrazów jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka mm, to są liczby, które zaznaczamy na osi n. Przyjmijmy, że jedna krateczka to będzie jedna jednostka. Ok, czyli tutaj mamy jedynkę, później mamy dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej. Natomiast, natomiast minus jeden to jest, to jest, można powiedzieć, wartość tego ciągu. Czyli um, jeżeli mamy numer ciągu równy jeden, to wartość tego ciągu równa się minus jeden. Tak? I to będzie pierwsza, e, pierwszy element, pierwsza część wykresu ciągu. Tutaj zaznaczamy punkcik w minus jedynce. Następnie drugi wyraz ciągu ma wartość równą minus dwa. No więc zaznaczamy drugi punkcik dla, <clears throat> dla takiego jakby y równego minus dwa. Nie? Następnie trzeci wyraz jest równy minus trzy. No to zaznaczam kolejny punkt. Następny wyraz jest równy minus cztery, kolejny minus pięć. No i tak w nieskończoność moglibyśmy wypisywać te wyrazy, ponieważ to symbolizują nam te trzy kropeczki, czyli dalej tutaj mielibyśmy liczby minus sześć, minus siedem, minus osiem, minus dziewięć i tak dalej, i tak dalej. Tak wygląda wykres pierwszego ciągu.